Bardzo serdecznie to ja, Józef Migut oraz Patryk Korbut. Dzisiejszego dnia wylosujemy złoty bilet na listopad. Proszę, Patryk teraz wylosuje. Wylosuje klasę. Pokaż proszę. O, do widowni. Klasa piąta. Dobrze, klasa piąta. Następnie moja asystentka poda mi y, tutaj drugi kubek. O, proszę. Teraz Patryk wylosuje oddział. No, no, proszę szybciej, Patryku, nie mamy całego dnia. Oddział A. Jak widać, wszystko jest tutaj totalnie legitne. Następnie asystentka podała Patrykowi yy, te yy, <laughs> numerek. Yy, Patryk teraz wylosuje numerek. No, dawaj Patryku, co wylosowałeś? Numerek, numerek. Numerek czternasty. Gratulujemy osobie, która ma czternasty numerek w klasie piątej A. Kończymy, do widzenia.